<clears throat> Siema kochani, tutaj ja, Hubert, i dzisiaj witam was bardzo serdecznie na kolejnym Crazy Live'ie na kanale Grozy, czyli na kanale Hubełt. Każdy lubi kanał Hubełt, więc mam nadzieję, że ktoś do mnie tutaj przyjdzie, no bo nie fajnie będzie, jak nie przyjdą. Więc mam nadzieję, że zaraz ktoś do mnie tutaj przyjdzie na tą grozę live'ową oczywiście, tak wiadomo. Włączę dźwięki, żeby prowokować, znaczy... Dobra, może troszeczkę przesadziłem. Hejka Martynka, jesteś pierwsza, jak się z tym czujesz? pięćdziesiąt procent będzie chyba okej, fajnie. Jak się z tym czujesz, Martynka, że jesteś pierwsza? Mnie to bardzo interesuje. Jak się z tym czujesz? Mnie to bardzo interesuje. Dobra. Wszyscy łapkę w górę zostawiają. Ja zawsze piszę, mm, no chyba jednak nie. Tak, więc zostawiamy łapkę w górę. Ja motyw zmienię tej głupiej strony grozy, znaczy co? I kolory oczywiście. Kolory, wiadomo, kolory najważniejsze są. No pięknie, idealnie wręcz. Super. Cudownie. Widzę, że już w moich kolorach. Tak, znaczy tak jakby, więc e, tak. Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm. Jezu, mam ochotę zrobić cosplay Sandry S na tym koncie, szczerze wam powiem. Martyna, nie pisz tak, bo to jest już sus. Nie pisz tak. Dzień dobry. Cześć Jagoda! Witamy bardzo serdecznie. Zostaw łapkę w górę. Ej, co to było? Co to za jakieś serca było? Widzieliście to? Co to było? Co to za serca były? Co jest? O co chodzi z tymi sercami? Ej, no ten... Właśnie to ja zrobię. Ale jak to się... Jak to się robi niby, co? Jak to się robi? Nawet nie... <laughs> Jak to się robi? Co jest? Instagram jest? Na Instagramie coś takiego można zrobić. Ale nie wiedziałem, że na YouTubach można. Co jest? Bo teraz te serca będą mnie kusić o wszystko. Piękne to jest, naprawdę cudowne. <clears throat> Pokażę ci zaraz na I G. Dobrze, na Instagrama. Instagram grozy, oczywiście. Już wiem, zmienię kolor statusu, aby ludzie myśleli, że jest jakiś inny, żeby był po prostu czarny kolor, a nie granatowy, czy tam niebieski, żeby był taki ładny i w ogóle cudownie. Czy ja mogę coś pozmienić na tym koncie, żeby je trochę tak odmienić, żeby takie inne trochę było? Oczy mogę zmienić, to na te zmienię. Usta mogę zmienić na jakieś takie inne.
Mhm. Ok. To zmienię na te, bo są takimi ustami grozy. Kolor skóry też mogę zmienić. Mogę ją przyciemnić, no to ją przyciemnię. Żeby zmienić trochę styl konta mojego, mojego. I zmienimy trochę make-up na tym koncie. Tak, zrobimy normalnie zmiany grozy na tym koncie, żeby po prostu być rich, tak powiem. I make-up też zrobimy taki jakiś taki w ciemniejszych kolorach. Wysłałam, dobrze, to ja zaraz sprawdzę. I trochę zmienimy y, no tak konto, żeby były, żeby było takie, wiecie, takie takim kątem grozy, taki jakiś taki, jakiś taki fioletowy, o taki na przykład, no nie. Jezu, w ogóle ja nie wiem dlaczego, ale no będziemy po prostu robić kolory grozy. Boże. No. Ale groza. Ach, te kolory grozy. Już mam pomysł. Już, już mnie, już mnie coś skusiło, aby wiecie, aby... Kakaraluchy! Już <laughs> nie no, przepraszam. Ale tu, o matko. Patrzcie, jakie... Ale kolory grozy. No normalnie niczym... Niczym Jagiko w wakacje. Jagiko tak będzie chodzić w wakacje z takim make-upem. Ciekawy make-up, powiem szczerze, no naprawdę, no. Jagiko, zrobiłem cosplay ciebie w wakacje. Zaczekaj, to zaraz... <laughs> Zaraz zrobimy cosplay. <laughs> Tylko potrzebuję... Yy... Hmm. Potrzebuję pójść do sklepu, ja nie mam money. No i co teraz? Ja mam dużo rzeczy w ogóle na, na tym koncie. Jezu, ten make-up jest troszeczkę przesadzony chyba, no ale cicho. Mam dużo włosów na tym koncie, dobra, ten make-up jest za mocny ewidentnie, dobra, nieważne. No jest taki, no, potężny. Jezu, te serca, Jagoda, jak ty to robisz w ogóle? Naprawdę, ja zaraz wejdę na tego Instagrama, ale to jest ciekawe. Właśnie różowe muszą być, tylko że róż... nie mam pieniędzy, mam sto starcoinsów na tym koncie, no. Kariery na tym koncie to ja chyba nie zrobię, naprawdę. Na tym koncie ja nie jestem rich, że tak powiem. Aha, bo ja mam jeszcze rzęsy tutaj, to już dlatego, to już wiem, czemu miałem, żeby na tym koncie są takie potężne, potężne oczy były. Bo rzęsy były dodatkowo. No normalnie hit, po prostu hit. No hit.
Mam wrażenie, że cały czas ubieram na tych kontach, mam takie same luki w sensie. Jak, jaka groza. No naprawdę. No albo ubieram na tym koncie, no niczym Jagoda. Jagoda do szkoły tak chodzi, więc no możecie jej... Możecie, można jej pogratulować, że ona się ubiera tak do szkoły, naprawdę. Bardzo ciekawie Jagoda się ubiera do szkoły. <laughs> Tak, dokładnie. Ej! Ej! Co się dzieje, Su? Hejka w ogóle, Su, witamy. Hej. Hej. Ja w topach chodzę do szkoły. Co? Chodzi ci o to? Tylko bym kolor zmienił trochę, żeby takie bardziej były może... Ja w bluzach, Jezu. Bluzy, topy, nie, błagam, nie, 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 nie zaczynajmy znowu tego tematu, bo to, to się źle skończy, ja to wiem już. Ja to wiem, że to się źle skończy. Ja to czuję już po prostu, naprawdę. Ten temat nie ma prawa się skończyć dobrze. Ja, ja już wiem, że to jest po prostu temat grozy, naprawdę. On się <laughs> zawsze kończy źle. Boże, nawet nie stać na włosy na tym koncie mnie, no, no hit po prostu, naprawdę. Te włosy są ładne, ale my szukamy tamtych. Sus. Bo ja akurat szukam tych, a nie wiem gdzie one są. O, tu są, jak powiedziałem, że nie wiem gdzie są, to są, super. W kolorze grozy. Jakiego, jakiego <laughs> granatowych, ale nie to konto. Słyszę rzeczy, których nie ma. Znaczy co? Hejka Lemq! Dzień dobry. Dzień dobry, witamy. <clears throat> Jezu, w kolorach Sandry S powinniśmy zrobić, naprawdę. Jaki fioletowy? Który fioletowy? Który fioletowy? Który? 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 Bo nie wiem, o który ci chodzi. Ja nie wiem, który. Nie ten. No. Jezu. Taki? To nie jest, to znaczy to jest taki niby fioletowy. Nie wiem, czy chodzi ci o ten. Dobra, mniejsz, mniejsza. No bo ja... Nie, nie. Mhm. Jezu. Będziesz mi is... Jezu, ale groza. O Boże.
Bo matko, jakie... Co to za kolory są? Ja w ogóle ich nie wiedziałem, że one istnieją. A tutaj, proszę bardzo. Jasny, a nie. No dobrze, no to jasny. Ktoś nie wiedział, że to Hubert M S P, to łatwo się domyśli, tylko weszła mi już, słyszę w, kolor, w kolorach grozy i Sandra S. Ten? O ten ci chodzi? Nie wiem, czy to jest fioletowy, ale no, no nie wiem, no. To jest niby jasny. Tak, o super, no to fajnie. Tylko że no, no muszę na listę dodać, no bo niestety, no nie stać mnie. Wiecie co, ja chyba zmienię tak ten make-up, bo jest trochę sus, że tak powiem. No, taki bardziej normalny może, taki... No dobra, nie taki. Nie, dobra, nie... Kolor grozy. O Boże, L M Q, dziękuję za suba. No dobrze, teraz lepiej, no. No i teraz jest fajnie, a nie jak wcześniej. No i fajnie, no i super. No i cudownie. Co tam u ciebie? A ogólnie dobrze, a u ciebie? Jak tam? No i cudownie. Ło, ile ludzi nagle wbiło. Siema ziomeczki, dzięki za, za suba. Dziękuję bardzo. Stajemy się popularni na drugim kanale. Kochani, ogólnie przygotujcie się, bo już niedługo będę nagrywać na głównym kanale i będę nagrywać tutaj. To jest tajny kanał, tylko dla fajnych. Nawet siebie tutaj subskrybuję, widzicie? Masz łaskotki? Nie, nie mam, ale jestem tutaj. Subskrybuję samego siebie, wiem, to jest piękne. Patrzcie na to. La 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 li. W ogóle Ala ma dwadzieścia subów, hit. La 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 li la la la. La la. Oto ja. To mój kanał grozy oczywiście, tak, tak. Masz, ja to wiem. Mm, nie. Dlaczego każdy ma... Ja nie mam, ja nie jestem jak każdy. Ała. Przepraszam, aż się uderzyłem. To jest normalnie jakiś znak chyba. Dobra. Kochani. Ja mam. No ja nie mam. Wcale. Eee, <laughs> interpretujcie to jak chcecie, moi drodzy. O Boże, to to Marcel w nowej wersji. No a właśnie jakiś Marcel chyba napiszemy. Napiszemy. Hejka. Sam, podłoga. Dzięki ci za suba, mordeczko. Bardzo serdecznie. Hejka. Przyjął mnie do znajomych. To ja z drugiego konta. <laughs> Tak. Jezu, dzięki za suby. Hit. Już mamy e, trzysta dwadzieścia osiem subskrypcji. Bardzo dziękuję. Hej. No slej. <clears throat> Ała, aż mnie gardło zabolało.
No właśnie wkrótce deszcz właśnie, no właśnie ma padać, no i znów mnie wywali do piekła, no nie, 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 nie. Dobra. Dzięki Piki, za, znaczy Piki, Martynka, dziękuję za te cudowne włosy z mojej listy, no i teraz to wygląda super. A nawet tutaj, ale mi się poka... Hejka Sam, co tam, jak tam u ciebie? Dzięki za suba. Dlaczego? Jezu, te serca, które wysyła Jagiko, są sus, moim zdaniem. Dobra, ta skóra jest jednak za ciemna. Boże, mam takie déjà vu, jakbym pisał z Jagodą, jako Marcel na początku troszeczkę. Wiecie co, chyba trzeba zmienić skórę, bo ta jest za ciemna ewidentnie. Na jakiś taki, nie wiem, taki. O Boże, a dlaczego? No, no i teraz jest, no, tylko te, no nie, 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 nie. Te usta coś tutaj nie, nie pasują na przykład. No, no te, no, no tak, teraz, teraz jest o wiele lepiej, no. I teraz, <clears throat> i teraz jest ładnie. No co, co powiecie, że nie jest? No to tam wywalo, znaczy co, ocenisz Luka? No jasne, że ocenię ci L M Q. Widzisz, dobrze już mówię. Tak, ładne są. Mogę znowu tak pisać do ciebie, oczywiście, jako Marcel zawsze, tylko że ja jakoś tak... A jak masz, to mogę cię walnąć. Ale co mam? A co mam? <gasps> Jaki ładny. Szpa-, szpagata, bo dlaczego pomyślałem o fagacie? Eee, szpagacie, znaczy co? Eee, tak, bardzo ładna Sandra S z ciebie, dziesięć na dziesięć. A jak dam doładowanie V I P, to na unika, unika, to będę mogła moda tutaj i u Huberta M S P to kompletnie inna. No oczywiście, że będziesz mogła. Oczywiście. No, znaczy tak, tak, od dwóch. Tak, dokładnie, będziesz mogła, oczywiście. Tutaj jest tak pięknie, bo nie ma modów wcale, tylko Martynka jest modem. To jest cudowne. Naprawdę, to jest cudowne. Teraz jest Jagiko z wakacji dwa tysiące, chyba bym umarł ze śmiechu, wiesz? Z dwudziestego pierwszego czerwca. A u ciebie? No, też dobrze. W ogóle ja mam wrażenie, że ja mam tysiąc osobowości. No, to też dobrze. Yy, Jezu, czuję się, jakbym pisał gdzieś, Jagiko wie gdzie, a ja nie piszę. <laughs> Dobra, nieważne. O Jezu. Aż mi, aż mi się normalnie myszka kliknęła w nie to miejsce, no nie? No nie wytrzymam chyba zaraz. No chyba umrę. I dobrze, że on nie widzi tego statusu, że ja nagrywam live'a, bo <laughs> Boże, to by było sus już. No super, Jagoda, fajne masz pomysły, wiesz? Ja już nigdzie nie wchodzę. Ja już będę... Ja już nie jestem grzeczny, już nie będę chodził nigdzie, bo to nie, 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 nie. Dziękuję bardzo. Nie, nie, nie. To jest coś, to jest w ogóle jakieś inne. Ja tam nie idę już.
<laughs> Nie będę się do szóstej znowu, nie ma opcji. Won do piekła. Jest do szóstej, no super godzina. Jak, jej, jak będziesz miał następnego live'a, to będziesz wymawiał dobrze. Jak będziesz miał dobrze nazwę, to dam. Kiedyś może, no dobrze, Lemkiu, dobrze. Matko, w ogóle jeszcze, Boże, ile tu jest rzeczy na tym koncie, ja nawet nie wiedziałem. Zobacz, prezenty. Już idę spojrzeć. Prezenty. Jezu, ale luki grozy. Ja zawsze robię takie luki grozy, naprawdę. Jagoda też tak się ubiera. Ale w realu. <laughs> Znaczy co? Ci to będę ci, ja ci wysyłać, a ty zrobimy komentować. Nie, dlaczego ty mi chcesz to wysyłać? Ja, to jest dla mnie nawet dużo już. Tak jakby. Q. Lem Q. Dokładnie. O Boże. Kolejny look. Look. Bez... Chciałem o tym, chciałem coś znać z grozą, ale dam bez grozy, żeby było tak ładnie, żeby taka nowość była, wiecie, look bez grozy. I zapiszę to o godzinie grozy za minutę, bo będzie trzydzieści siedem, siedemnasta, a wiadomo, że jako godzina grozy jest w momencie, kiedy jest y, na przykład szóstka, a jak jest siódemka, to już nie ma godzina grozy, no nie? No więc y, <clears throat> tak jakby, no. Godzi- lub godów, godzina godów, Boże, nie, dobra, nieważne. Eee, sus. To i teraz się to nie zmieni pewnie, kiedy ja chcę. Co? Pewnie się teraz nie zmieni. Zrobię tutorial na mojego YouTube, YouTube'a, jak wymawiać moją nazwę dobrze, LemQ. To jest tutorial po prostu. Ja powinienem nagrać taki tutorial, że tak powiem. Boże, i ta Jagoda, co wysyła te gody znowu, dobra. Nieważne, nieważne, że jest trzydzieści sześć po, trudno, no to jest godzina grozy, ale no nie. Więc tak, look bez grozy, look z grozą i tyle. Brzuch mnie boli, czyżby, czyżby, to jest pewne, że tak nie umieraj, kochana, żyj. Żyj. No pięknie po prostu, look grozy. Nom. Już zapisz. Martyna mi dała prezenty, właśnie to pisała, że zobacz prezenty, kochany, no dobrze, już zobaczę. O Boże, dziękuję za takie ładne jakieś rzeczy. Ło Boże, dziękuję za spódniczkę Pixel. Myślałem, że coś ładnego, takie pastelowe, a tutaj ładne. Dziękuję! Dziękuję, Martynka. Jejciu. Dziękuję ci bardzo, dziękuję bardzo.
Ej, to Martynka w sumie może mieć moda za... Moja, Marysia... Marysia, Boże, nie, tylko nie ona. Martynka ma moda zarządzającego. Ja myślałem, że ona nie ma, ma jednak. No to fajnie, że masz. Kto chce mnie mieć w Najkach? Ej, zaprosimy naszego kolegę do Najek, może nas przyjmie. Wiem, mam cudowne pomysły. To nie moja wina, że po prostu ja się od Jagiko nauczyłem. To jakby to... To nie jest moja wina. Ja nie chciałem. Nie no, po prostu, aha, on mnie przyjął do Najek. Widzicie, a tutaj się nie pokazało. Ale no, no Luki niczym Marcel normalnie, no. No piękne, cudowne. Dobra, oceniamy Luka. Jaki U W look? Omega. Ładny. Ładny look. Podoba mi się. Ładny, naprawdę ładny. Oceniam dziewięć na dziesięć. Serio. Jest bardzo naprawdę ładny. To jest Marcel po roku w Chinach. Ja ci dam Chiny zaraz. On się nawet nie zna. Co, dlaczego, tego, dlaczego, go, dlaczego go hejtujesz, Jagoda? On się nawet nie zna. Nie, nie każdy musi znać kochanego jeden, dwa, trzy. Przepraszam. Hashtag kochany jeden, dwa, trzy. Hashtag. Znaczy to, to ten kolega z klasy, który udaje, że jest U W, bo, tak. Bo ściąga mój styl. No na pewno. To chyba ty jego. Znaczy co? Omg. Prof na Google nie chce mi się zmienić, zaraz umrę. No właśnie dziwne, że on się, że się nie chce zmienić. Tylko żeby wejść na Discorda, muszę zmienić, przełączyć sobie konta, bo na tym koncie mam innego Discorda niż na... Wiecie, niż na, na moim. Niż tak jakby. L M Q napisa-, napisała. Omg znalazłaś. No to super, L M Q, no to super. Widzicie, ja po prostu wszystkich skuszę, to się cieszę. No, on jest miły, a nie to co kochany jeden, dwa, trzy. Marcel. Marcel, Jagoda, Jagoda udawała po prostu i tyle. <laughs> Jagoda, Jagoda udawała miłą, żeby pokazać swoją grozę. <laughs> Moja teoria to jest. Dobrze, to ja sobie idę. Pff, nie, e, nie idziesz. O Boże, dziękuję za grafka, mua, mua. To tak naprawdę jest po prostu Jagoda, która chciała udawać, że, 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 że pokazać swoje gody, dokładnie. Dokładnie tak, ja się z tym zgadzam w stu procentach. To po prostu był twój plan, Jagoda. Ale ci nie wyszedł, bo ja, bo ja cię odmieniłem, <laughs> znaczy. I tak to brzmi w ogóle, matko jedyna. Sus, ale sus to brzmi.
Jest jakieś światła mi świecą, jakaś groza, co tu się dzieje? Chcą mnie porwać? Halo? Porwać mnie chcą. Pomocy. Pomocy. Porwać mnie chcą. Halo? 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 Dobra, nieważne. E, tak jakby. No, no bo to jakieś samochody grozy jeżdżą, Boże, co tu się dzieje? Ja się boję. Weźcie, ja tutaj chciałem iPhone'a kupić, a tutaj chcą mnie obrabować. Też, też mnie, też mnie chcą porwać. Jezu, gdybym zrobił live'a na Instagramie, bez kamerki. X D. Live'a na Instagramie. Nie wyobrażam sobie live, live'a na Instagramie zrobić, szczerze. Kiedyś zrobiłem o trzeciej w nocy, wiem, fajna godzina. Na pewno ktoś by wszedł. No jasne. Live'a na Instagramie, nie zapominają, mają. No tam będę, to ja tam będę wtedy. Mhm. Jezu, live'a na Instagramie. Co to by było? Nie, no to by było cudowne. To by było cudowne, naprawdę. Ja to wiem. Czuję się dalej chory. Szczerze wam powiem. No. Później zrobię live'a na głównym kanale, więc zapraszam was tam później. Ja wrócę kiedyś.